Czy wiesz, że zwykle przed ukąszeniem przez kleszcza chronią najprostsze metody?
Aby zabezpieczyć się przed ukąszeniem przez kleszcza, należy przede wszystkim mieć na sobie odpowiednie ubranie, czyli spodnie z długą nogawką, bluzy czy koszule zakrywające ramiona, przedramiona, oczywiście również odpowiednie buty pełne, jak również czapka czy kapelusz, który będzie chronił naszą głowę.
Czy warto dodatkowo zadbać o odstraszanie kleszcza?
Oczywiście dodatkowym zabezpieczeniem są wszelkiego rodzaju środki odstraszające kleszcze. Są one oczywiście pomocne w takich sytuacjach. Należy jednak pamiętać o tym, aby stosować je ostrożnie i przede wszystkim zgodnie z zaleceniami producenta, które jest zawsze umieszczone na opakowaniu takiego środka.
Co zrobić, jeśli profilaktyka jednak nie pomogła? Wiemy, że nie wolno smarować miejsca z kleszczem tłuszczem, spirytusem, ani rozdrapywać. Jak sobie pomóc?
Jeśli już dojdzie do ukąszenia przez kleszcza, należy niezwłocznie tego kleszcza usunąć z naszej skóry i można to zrobić tylko i wyłącznie mechanicznie, czyli przy pomocy najlepiej pęsety lub odpowiedniego przyrządu, specjalnego przyrządu, który można dostać w aptece.
Czy zdarzają się przypadki błędów w trakcie usuwania kleszcza?
Z tymi zabiegami usuwania kleszczy różnie bywa. Czasami jeśli ktoś nieporadnie, w niewłaściwy sposób chwyci tego kleszcza w nieodpowiednim miejscu, to oczywiście może rozerwać, oderwać odwłok, zostawić głowę wbitą w skórę. No i wtedy faktycznie musimy się wybrać do lekarza, aby resztki tego kleszcza usunąć już w inny sposób z naszej skóry. Nie powinniśmy pozostawiać fragmentów owada w naszej skórze, bo to grozi oczywiście zakażeniem i stanami zapalnymi.
Gdzie się udać po pomoc, gdy nie umiemy sobie poradzić z usuwaniem kleszcza lub próbowaliśmy, ale coś poszło nie tak?
W przypadku ukąszenia przez kleszcza wybieramy się w ciągu dnia do lekarza rodzinnego, do gabinetu zabiegowego. Tam z łatwością personel może usunąć takiego kleszcza, a w porze nocnej, czy wtedy, kiedy przychodnie są nieczynne, do gabinetu nocnej świątecznej opieki zdrowotnej.